Dzień dobry. Wi- nawet nie wiem, w sumie nie wiem, jak mnie słychać, bo mam
Opel jest do dupy.
Samo prawda.
świeżo zrobionego formata, także nie wiem, czy w ogóle jak to się nagrywa, w jakiej jakości czy co, ale nagrywam. I dzisiaj robimy recenzję nowego Tigera Shiny Tea,
Opel się.
Złompy.
który dołączył do Rebel Tea i do Sonic Tea, tamtych tych z mlekiem. I ten ma mieć smak e, ananasa z mlekiem, także zobaczymy, jak to smakuje. No ale tak. Zaczynając od puszki. Bardzo ładna jest, bardzo ładny żółty kolor.
Tak można Opel jeździć.
Mamy tutaj anime dziewczynki. Anime dziewczynkę w sumie.
Gwiazdy nie ma jazdy.
Także jest kozacko. Eee, jest coś po japońsku, podejrzewam, że ja to japoński albo chiński, nie wiem, nie znam się.
Maci, Maci.
Ale puszka bardzo fajna, mogę dać siedem na dziesięć. Nie, przepraszam, osiem na dziesięć, już myślę o innym tym, a ten. Także otwórzmy go. Zobaczmy, jak pachnie. Jeśli ma być cztery, to pachnie tak samo jak Rebel Tea. Jeden do jednego. Czuć taki sam ten posmak jakby mleka w proszku albo tych takich żelków o smaku mleka. Więc nie wiem, myślę, że mogę mu dać za to sześć, coś takiego. To może zobaczmy, jak smakuje. O!
Opel jest do dupy.
Jest dużo lepszy niż ten Sonic Tea i Rebel Tea. Czuć właśnie fajnie ten smak ananasa. Nie jest, ale on super słodki, tak jak jest na przykład w Monsterze White Pineapple czy coś takiego. Jest fajny, taki stamowany, jakby mógłbym to powiedzieć. Nie jest za słodki, nie jest za gorzki. I oczywiście czuć ten posmak tego mleka takiego pod sam koniec. Więc nie każdemu przypasuje, ale mi osobiście to... Może inaczej, mi osobiście nie jestem gigantycznym fanem tego smaku, ale nie przeszkadza mi on zbytnio.
Golf cztery w dieslu. Najlepszy pojazd.
Ale ogólnie jest bardzo dobry.
Leon M K jeden.
Dużo lepszy niż tamte. Więc myślę, że za smak yy, mogę mu dać dziewiątkę, osiem i pół, coś takiego.
cztery jest szybszy niż McLaren P jeden.
Także zobaczmy, jak wchodzi. Chociaż wiem, że to nie będzie przyjemne, bo ma ten smak cały tego mleka i to wchod do eksowania nie jest przyjemne, ale no.
A trzy
Zobaczmy.
nie to samo. Różnią się.
O. O.
Aż mi
Strasznie czuć gaz.
skoczył.
To jest bardzo duży minus. I smak jest średni, w sensie smak tego mleka jest średni do takiego eksowania. Także myślę, że tutaj damy mu jedynkę. Także no to chyba wszystko.
Puszkę oceniłeś.
Do widzenia.